Witam w dzisiejszym wideo przedstawię Party and Guild Matching, czyli wyszukiwanie party i gildii za pomocą wyszukiwarki. Zacznijmy od podstaw. Żeby dołączyć w ogóle do gildii, musimy dołączyć do Gensów Durpian. Mamy tutaj, czyli do tak zwanego D, albo do drugiego, do Gensów Vanert. Tutaj mamy tego N P C-ka, klikamy Join Vanert. Czym to się różni? Tym się różni, że mamy inne gensy tutaj, co spamią na zielono, a także gildia ma inne gensy, jedna i druga. Kiedy już dołączymy sobie do gensów takie jak chcemy, które nasza gildia będzie miała, klikamy sobie N, klikamy na guild i tutaj mamy przeróżne gildie, które się oferują i rekrutują graczy. Szukamy gildii, która nas interesuje. Załóżmy nasze Darkside, tak. I tutaj mamy gildię. Klikamy join i wtedy możemy dołączyć. Widzimy, tutaj się coś zbugowało, że nie można kliknąć. Postaram się to naprawić i pokazać, jak to działa. Już momencik. Po prostu na drugim komputerze tutaj zakładam nowe. Tutaj jak chcemy szukać kogoś do gildii, to możemy zaznaczyć, tutaj napisać, co chcemy, co opis naszej gildii, co chcemy, żeby było widoczne tutaj, jak będą poszukiwać naszej gildii. Ja nie mogę dołączyć do Darkside, bo aktualnie jestem w gildii Kral. Tak to klikamy join i wysyła nam się prośba o przyjęcie do gildii do danego lidera. Kiedy on przyjmie, automatycznie jesteśmy w gildii. Jak pisać do gildii? I kiedy wpisujemy Enter, wciskamy chat, wpisujemy jedną małpę, wpisujemy cokolwiek, przykładowo cześć i piszemy do gildii. Dwie małpy, to piszemy do Alliance. W tym przypadku akurat tutaj nie mamy Alliance, ale przykładowo mamy przykład. Żeby wyłączyć gensy, żeby nie było tutaj widać tego spamu, klikamy po prostu F dziewięć. Oprócz tego szukanie party, to klikamy N, party I tutaj możemy sobie wpisać Find Party Member, to jak my szukamy kogoś do party albo jak chcemy kogoś przyjąć. Tutaj nazwa, po jakiej nam znajdą, password, auto accept, level, jakie chcemy, żeby do party mogły się przyjąć. Tutaj, że potrzebujemy Energy Elfa, czyli jeden slot zostanie zarezerwowany dla Energy Elfa. Na przykład tutaj mamy Dark S M i klikamy Register i mamy nasze party. Kiedy klikniemy Suspend, to już nasze party po prostu nie będzie zarejestrowane. Klikamy Register, żeby zobaczyć. Tutaj w Search Party, jak widzimy, jest nasze party. Możemy wyszukiwać po nazwie, załóżmy, wpiszę Dark, to znajdę swoje party, swojego D L-a. Dla przykładu może ja dołączę do niego, wyszukuję, klikam, patrzę, jakie są levele, wpisuję hasło i automatycznie dołączam do party. To by było na tyle w poradniku w party i guild matchingu.